Czy warto wchodzić w kontakt, w związek z mężczyzną? E, nie będziemy sprawdzać energię, a zobaczymy po karcie. Proszę wybrać jedną kartę, jednego mężczyznę i zobaczymy, czy warto, tak, wchodzić w kontakt, w związek z mężczyzną. Pierwsza karta. Wow, tutaj idą e, zmiany i zmiany takie, mm, które nie prosto tak w twoim życiu pojawią się, ale zobaczymy jakie. Jakoby na lepsze tu. Mhm. E, powiem tak, to będzie, e, będzie albo z nim kontakt e, taki idzie, że daje tobie energię. Energię, którą mm, ty czujesz się lepiej. E, bo tu może być tak, że z jednej strony możesz mieć kontakt i wszystko ok, ale jednak w środku czujesz tą pustkę, tak? Ale z drugiej strony ty rozumiesz, że on tobie tą pustkę tak jakby cząstkowo wypełnia, tak? I ty czujesz się kobietą, która bardzo przyciągająca, która umie kochać. Jakby ty, tobie chce się do tego człowieka mm, przyciągnąć się, tak jakby on daje tobie mm, takie samo poczucie kobiety, która jest piękna, przyciągająca, e, seksualna, która od wyglądzie jest też bardzo ładna, piękna, dobra, miła, taka, która daje od siebie tą miłość. On patrzy na ciebie i, i on daje tobie tą pewność, powiem, że ten mężczyzna. Czy warto? No powiem tak, przy tym mężczyźnie ty może już to czujesz, że ty jesteś taka, że przyciągająca, najlepsza, piękna. Powiem, że on może czasem i mówi, że co ty zrobiłeś ze mną, że ja tak szaleję. I ty możesz to czuć, że on szaleje po tobie. Zazdrosny może być mężczyzna. Ale powiem, że yy, <laughs> mężczyzna yy, przeszedł tutaj swoją transformację taką, tak? Yy, I Już e, po prostu ma swoje granice. Może ty mu coś mówisz i on taki ostrożnie, ale, ale też swoja transformacja, taka, powiem tak, tu mężczyzna może też tak nie do końca otworzyć się tobie. On też jakby nie puszcza wszystkich do swojego życia. I ty to też czujesz i to wygląda na to, że takie, ale przy nim ty czujesz się bardzo komfortowo, widzę. Mężczyzna przychodzi przy tobie, co ciekawe, że ty czujesz się komfortowo z nim, taka przyciągająca, ale w ten czas on z tobą przechodzi jakąś transformację. Um, ciekawe. A, transformacja, bo on zakochał się. O, i chce uciekać od tych uczuć. E, ja powiem czemu tutaj. Bo ty jesteś zraniona, ty nie do końca pewna jesteś w tym mężczyźnie, że ty chcesz coś tam z nim być. A mężczyzna wygląda na to, nie wie, czy ty będziesz chciała z nim być, jeśli on tobie coś powie. I on stara się ucieknąć od tych uczuć, a ty jesteś taka kobieta, która ma swoje plany na życie, ty sobie idziesz w swój kierunek i ty jeszcze nie gotowa jesteś, żeby tam z nim coś... Aha, bo wygląda na to, czemu? Jeśli ty z nim zaczniesz coś, ty mówisz, że wszystkie moje plany, wszystkie moje, co ja tam sobie zaplanowała, będzie koniec i ja znowu będę przeżywać. I ty mówisz, że nie, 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 mężczyzna, mężczyzna, a ja muszę mieć pewność w jutrzejszym dniu. I ty idziesz do spełnienia swoich marzeń, a mężczyzna z uczuciami, myślę, że tobie, jak on powie, to nie, dlatego on ucieka od tych uczuć od ciebie, bo ty bardzo przyciągająca, powiem, że jesteś. I tu tak ciekawo, ty jesteś zraniona, on z jednej strony leczy cię i ty czujesz się pozytywnie, taka i super tobie pasuje, kiedy on jest obok ciebie, można powiedzieć, obok. To nie znaczy, że obok może być na odległość, ale mężczyzna jakby daje tobie tą pewność, że ty warta tego. No tutaj z dwóch stron. Mężczyzna też taki ostrożny jest w tym wszystkim. On nie wie do końca, czy ty będziesz chciała z nim być, bo u ciebie swoje plany na życie i on taki z uczuciami jednak będzie chować się, a uczucia już ma. Już ma. Albo będzie miał w bliższym czasie, jeśli taki kontakt tylko zaczął się. Ale z uczuciami. Ale ucieka. Ucieka od tych uczuć, powiem, że od razu. Ale myślę, że to, że mężczyzna ostrożny, znaczy u niego też w życiu nie było tak łatwo. I to z jednej strony może i fajnie, bo tak, ty coś, on coś i tak jedno drugiego uleczy. Ty jego, a ty, a on ciebie. Fajnie z jednej strony. Dobra, druga karta.
O, ja tu powiem, że może być z przeszłości mężczyzna. Albo będziecie czuli się takim, że ktoś mój, mój człowieczek. Tutaj bliźniacze plemienia może być, twoja taka dusza, z której po prostu fajnie. Ale zazdrosny może być, może gdzieś cię ogląda. A co się stało? Tak jakby smutek jest. Aha, okej. A czemu taki smutny jesteś? Zazdrosny. On rozumie, że ty nie prosto pojawiła się w jego życiu. Ty dla niego jesteś ideałem. Kobieta, która ma wszystko, co dla niego potrzebne, to, co on szukał w kobiecie. Ty jesteś i rodzinna, i miła, i dobra, i ty umiesz kochać. I powiem, że ja myślę, że tu warto zaryzykować. Chociaż mężczyzna nastawiony czemuś on um, troszeczkę tak jakby... A nuka pokaż no jakiś. Aha, zazdrosny, zazdrosny, bardzo mocno ma przyciągania do ciebie. No tutaj może być z przeszłości mężczyzna, bo tu tak jakby żalujesz za to, że wy, nie wykorzy- jak były szanse, żeby z tobą być, a on, a on trzy razy i trzy razy. No ale stabilny mężczyzna i powiem, że bardzo, bardzo uzależniony od ciebie, powiem, że zazdrosny może być. Może być z przeszłości, albo już taki mężczyzna, którego już jakiś czas znasz, to nie będzie tak, ale ty dla niego jesteś idealna kobieta, ty jesteś rodzinna i w, z tobą on mówi, że można pobudować to, co takie naj, naj, i miłość, i dom, i ty jesteś taka mm, kobieta wartościowa, wyjątkowa dla niego, gdzie warto poświęcić siebie dla ciebie. I no powiem, że to, no patrz, ty jesteś trudna charakterem. On pokazuje, ona trudna charakterem, ale no ale co? On mówi, że ale ja chcę, ale chcę być jej mężczyzną. No powiem, że tu mężczyzna nastawiony, tak jakby, um, powiem tak, tu mężczyzna, ty możesz nie wiedzieć, ale on jakby różnymi sposobami, od razu licz na to, że różnymi sposobami on będzie chciał, żeby ty byłaś jego. Tu e, powiem, że on rozumie, że ty jesteś e, trudna charakterem. On rozumie. I jego to nie straszy, jego odwrotnie to pasuje. On mówi, że ja taki silny jak ona i ja chcę być jej mężem. Tu normalnie mężczyzna zdecydowany na to, żeby, no myślę, że warto. Akurat tu mężczyzna taki, że mm, lubi być sam, Możliwe teraz jeszcze gdzieś tam nie pokazuje swoich emocji. No ty mężczyzna rzadko kiedy mówią tam ja cię kocham. On może swoim działaniem pokazać, że on cię kocha, tak? Tylko nie mówić, nie. No, no warto. Ja myślę, że z tym warto.